Siema, my wszyscy tu jesteśmy.
Jaki skin! Patrzcie, jako dupa mom!
O stary.
In this village of the undead, this land of the zombies.
Falen.
Udało mi się, tu fale mi się udało wylecieć, ty. Taką małą szczeliną. Ja lecę.
Bierzemy teraz małe samoloty jakie?
Lecę duplem. Albo chodźcie na...
Fa
Jeden, jeden kieruje, a dwóch na skrzydłach.
Ej, daj, dawaj, ty.
Ej, czołg! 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 Rozwaliłem go! Rozwaliłem go! Samolotem.
Ja podchodzę do lądowania.
Fuck. Ja nie umiem, ja nie umiem się wznieść. A, będzie tu polew następny.
<laughs> Jaki żart. Ej, ja biorę czołga, nie ma bata.
No serio, nie chce mi lecieć. No patrz.
Ej, jak jest, jak się nazywa czołg po angielsku?
R H Ino się nazywa. No fuck, nie chce mi lecieć, nie chce mi lecieć. Rozwaliłem się.
Pro- problemy techniczne.
Fuck, jeszcze pod tekstury wleciałem.
A zaraz ci to odbuguję. Będziesz tak.
No, dobra.
Ej, w jakiej kategorii jest?
Airplanes. E aircraft chyba.
No, to pierwszy.
E, no.
Ale tego, ale czołg. Ja tego debila człowieku zabiję.
No tak.
To heavy vehicle chyba.
Jego kamikadze tam wlecę w niego, patrzcie to.
Bierzemy wszyscy crab dustery.
Co to jest?
To jest ten samolot taki.
Ty, może jeden będzie leciał, nie? A dwóch będzie...
Albo nie, bierzemy te takie sunplane'y i ten, i ten dym puszczymy.
Dobra.
Jak to będzie epicko wyglądać, nie?
Ej, na jakim, na, na jakie lotnisko idziemy? Ej, na które lotnisko idziemy? Marcin!
Nie wiem.
Nie na lotnisko, chodźmy gdzieś indziej.
No, żeby wystartować tym gównem.
A
To jest małe, strasznie łatwo startuje, to ja proponuję y, domie.
tam jest dużo placu. Te, do mnie, do mnie.
Bo tu jest fajne miejsce mam akurat.
Na stare, no ten ja też mam. Tam na stare... Gdzie ty jesteś?
Ej, gdzie ty?
Stare opuszczone lotnisko w Las Venturas.
O, no właśnie, właśnie, chodźcie tam. Ja tam się tepłem już. Jak się nazywa ten samolot? Jak się nazywa ten samolot? Ten, ten.
Jaki samolot?
Ten, co tak fajnie dym puszcza.
Stunplane.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
Ja go mam.
Gdzie on jest? A jest, dobra, mam. Ej, ten debil się tepnął. Ej, tepnął się tu. Uciekajcie! Uciekajcie!
Zabił cię.
Jaki gnój! Cała zabawa zepsuta przez takiego jednego debila.
Ej, rozbiłem się.
<laughs> Dobra, mam tego Stoneplane'a. Ty cwelu.
Dobra, weź sobie jednego jeszcze.
Nie chcę niebieskiego.
Ej, zabrałeś mi.
Ops! <laughs> Sorry! Trzeba było nie brać mojego. Dobra, weź se, weź se swój zresp.
Dobra, ej, ten idiota jest tu. Ej, spadł.
Gdzie jesteście? Ja na was czekam.
Go, gonię samolot swój.
Na opuszczonym lotnisku?
Nie, nie, nie.
Nie. Jo ledwo leca z rozwalonym skrzydłem.
Lol. On się do mnie tepnął, a ja nad wodą jestem, ty.
<laughs> To się wnerwi.
Jak tym się lata?
Jak ty, jak przyspieszyć to gówno?
Ej, bierzcie te stanplane'y i na lotnisko w S F. No ja,
Ej, on tu je, on tu jest, on tu jest blisko tego. On cały czas do mnie tepł.
ja tu będę, ja tu będę krążył cały czas, żeby się nie
No
Ja też.
kapnął, wiecie?
widzę, widzę cię. Widzę cię, Marcin. Ej, ty wysoko strasznie jesteś, Marcin.
Nie, właśnie nisko. Ja przy pasie leca.
Dobra, to czekaj, bo ja byłem wysoko. O, widzę cię, widzę, widzę. Dobra, jestem za tobą.
<laughs> LUL! Jakie epickie!
Przywaliłem!
Ja. LUL! Epicki wyczyn!
Ej, ten idiota jest na dachu. Ten idiota na dachu jest.
Nie ma nas szans dogonić tym samolotem. On jest taki zwrotny, że...
No, no.
No.
A ja mu przylecę, człowieku, nad nim, nad tym debilem.
Ja też lecę, ja też. Ja się pownerwił. On jest na tym dachu?
No on jest na tym dachu, ty. <laughs>
<laughs> Jak to epicko wygląda!
Do was.
I teraz wylatujemy, wylatujemy. <laughs> O Boże. <laughs>
A wy w tym opuszczonym jesteście.
Nie, nie, nie. No zobacz na mapce, gdzie jesteśmy.
No, tam gdzie ten szary debil. O fuck.
Lol, walłech.
Ja?
Jo walłech. Dedłech.
Nie widzę cię. Ej, tepłem się, tepłem się, dobra. Widzę cię, Marcin.
Czekaj, bo kaj to było, ja się pomylił. A dobra, jest, jeździ, jeździ.
Jest?
Ja jeździ tu cały czas.
Gdyby to szybciej latało troszkę.
Gdzie wy jesteście, lo?
A jesteśmy we trójkę, lol.
Rozwalił mnie!
Pizdu.
Ej, dalibyście wypuszczać eno nad nim ten dym.
No dawaj, dawajcie.
Tak eno nad nim, nie?
Wszyscy. Dawajcie wszyscy.
Ej, patrz, lecisz tak, nie? I dopiero tu się wynurzasz.
No, no, no.
Dym! Lecisz, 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 lecisz i w nura dowoż. Czaisz, że on cię nie walnie.
No nie trafił. Mazyza. Nie trafił. Traf! Ty lol trafił.
Mam różowy ten, mam różowy człowieku ten. Samolot. Ej, widzę kogoś. Kto walnął w lampę? Ej, tu jakiś gościu jest przed nami lata.
Boże, ja w niego kamikadze wlezę. Chodź w trzech kamikadze.
Co za debil to jest.
No, idiota, ale to leci na YouTube'a. Jaki on ma nick?
On nie jest, to jest admin w ogóle, wiecie? Ja go przyzywam cały czas, to jest admin.
Lol. A nie zbanuje nos, bo ma za mało graczy na serwie.
O lol, ale mnie trafił. Ej, dobry jest w tym czołgu, żal. Ej, ja wezmę hydrę, ej, ja hydrę wezmę. Ich...
Nie można.
Ej, na mnie, no można, debilu.
Nie można.
Ja nie umia.
Jak nie można, ludzie?
Nie można Hedry wziąć.
Ej, nie ma hydry, lol.
No mówić, ja tam kamikadze wla... ja na niego wlecę.
Ej, nie ma hydry.
Ej, chodźcie w niego wlecieć. Ja w niego.
Lol, trafi mnie.
Jak rozwalić człowiek? Widzę właśnie, ty.
Emergency, ja. Emergency i heavy, heavy vehicles.
Gdzie?
Jak on się nazywa?
Jak, gdzie on jest w ogóle?
Jak się nazywa? Lol.
Ej, gdzie on jest? Ten, ten.
Mam go. Ja się będzie miał. A wy go ulepszacie?
Ja go ulepszą.
Ej, gdzie on jest, kurwa? Ja nie mogę go znaleźć.
Ja go biorę. Lot.
Ej, gdzie go to znalazłeś, debilu?
No, wciskasz yy, yy, no B,
Dobra, mam, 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 już, mam, już, mam.
Emergency i R H I, no tam na dole. No właśnie, kaunie. Zauważyliście, że jak my się rozdzielili, to on do nas nie podskakuje?
To jest debil, człowieku.
No, najgorszy admin świata.
Admin, napisz mu.
Czekaj, on, on powiedział, że mam przyjść do niego i loda mi zrobi. <laughs>
Idź tam, idź tam i my się do ciebie zepniemy.
Ej, ej, jestem na jego czołgu, on mnie nie zabije, jak jestem na jego czołgu.
Hmm. Nie, weź w niego łapą napierdzielej, to, to wybuchnie mu czołg.
Czemu?
Ej, pa, pa, pa. Ej, łapą? Jak?
No nogą tak, bij choby pięścią, to, to mu nog- czołg wybuchnie.
<laughs> Co ty gadasz?
No!
Ej, czekaj, bazukę sobie wezmę.
Weź, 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 weź! Pomóż mi go strzelać.
Hej, wyjście są.
Jak się nazywa bazuka?
Nie ma bazuki.
Nie, jak tu nie ma, jest, musi być.
Nie ma.
R P G siedem, ale nie ma. Na serwie.
Ale lipa, co?
Pomóżcie mi go strzelać może, co?
<laughs> Nie, szukam.
Kaunie, ja nie wiem.
Szukam bazuki. Ej, podpalę go! Mam tą do, do palenia, ty! Ej, gdzie on jest? Ej, gdzie on jest?
<laughs> Jak? Ej, od nas dwóch tak dostawo, nie?
No. Ty, mój czołg.
Ej, bo ja wybuchnę zaraz.
<laughs> Adam, ty się odsuń, bo cię rozwali. Adam, ja chcę strzelać. FalleN, odsuń się z linii strzału, deklu.
Ej, podpaliłem go!
Ej, ja nie mogę w niego walić.
Podpaliłem go!
Ja mu ukradnę to.
Ej, idę do wody, idę do wody, lol. <laughs>
Wskakujcie do wody.
Dupa, nie, nie mogę. O, FalleN siema. Ej, dajcie jakiś, może jakiś samolot dobry.
Pomóż mi bić.
Jak to jakiś helikopter, ten, jakiś bojowy helikopter jest?
Jest wojenny.
Czekaj, nie ten.
Weź to kurde. Masz tu taki.
Co to jest? O lol.
Ej, może by innych ludzi ze serwa na niego ten. Zabił mnie.
Siema, my wszyscy tu jesteśmy.
Jaki skin! Patrzcie, jako dupa mom.
O stary.
Masz.
Dawajcie go w tubę jakoś.
LOL. Jakie cycki.
<laughs> Dajcie walnę, może się poruszą, czekaj.
<laughs>
O, ale patrz, patrz, fajnie ruszają.
Ja biorę tego wojennego.
Jaka fajna tu.
Jak się zbagowałem.
Ja?
Weź mnie walnij, bo się nie umie.
Leć.
A, dobra.
Ej, chodźcie, lecicie, wsiadajcie.
Dobra, dawaj.
Dobra. Czekajcie, ja też chcę.
To do tyłu wbiję.
FalleN, weź w ten... Weź ląduj. I no, nie idzie. Weź się większy jakiś.
Chodź tam. O, to my lecimy, ty sobie weź tam może. Da się zmienić.
Kto ma... E, napisać, kto ma T S a i chce zabić admina.
Jest nitro w tym samolocie,
No napisz,
Ej.
kapuję.
napisz. Ale nie pisz admina, tylko tego wicetkę.
Nitro.
Pan, ty latać nie potrafisz.
Umiem. Mam lecieć? Dobra.
Idź do tego debila.
To dawaj, ja wezmę taką hydrę szybciej, tam, znaczy nie hydrę, tylko podobne. To drugie, to czekaj, ja tu wyląduję.
Jaki debil.
Nie. O kurde, wyleciałem.
Nie, tym plemnikiem nie chcę lecieć. Chociaż.
Ej, co ty zrobiłeś? Rozwaliłeś mnie. Ej, żyję, ty.
I lol, wy na, na serio nie widzicie tego plemnika?
Biję na skrzydło.
Wy macie jakieś G T A słabe. Ja lecę plemnikiem. Wybuchłem.
Ty, ten auto ma, może strzelać! Nie wiem, który motor może strzelać.
Którym?
Chodźcie, ten... To.
Ej, ej, niech wbije tutaj ten idiota na T S A. Pogadałem z nim.
Gdzie to możesz nastrzelać z tego? LOL! Znalazłem samolot, z którego można strzelać.
No wszystkim można prawie.
Strzelać.